Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo przeserdecznie w nowej serii, w serii z gry Reksio i UFO. I w tym momencie obserwujemy bestialskie kury, które opuszczają statek kosmiczny, tak zwany niezidentyfikowany pojazd latający. Z angielskiego Unidentified Flying Object, UFO. Jakaś kura czarnoksiężnik się tutaj patrzyła. I zaczynajmy. Reksio i UFO! Tak jest! Halo, halo! Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo przeserdecznie w nowej serii. Kurwa, jeżeli wam się to podoba, dopierdolcie łapę w górę. Ostatnio mam takie wrażenie, że nie ma ich wcale jakoś bardzo dużo. Zróbmy to, zróbmy to. Ja będę się z tym Reksiem dzisiaj 2 godziny, żeby to nagrać prawidłowo. Żeby żaden przypadkowy reporter...
Epizod pierwszy. Inwazja.
Żeby żaden reporter telewizyjny tutaj przypadkiem czegoś źle nie wywnioskował. Dodam także, że gra jest przeznaczona dla osób starych jak chuj. Żeby odświeżyli sobie na przykład starą bajkę z dzieciństwa, a jak jesteś dzieckiem, to do widzenia. Tutaj nie znajdziesz nic dla ciebie. Ny, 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 ny. Nie, nie. Nie, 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 nie. Okej, moi kochani, Reksio, aha, jak tak nagrywam, to nie widzę, ile minut mam odcinek, żebym wam przypadkiem za długiego nie zrobił. Ważne, żeby było tylko ponad 10 minut, bo wtedy są dłuższe reklamy, nie? Okej.
Rozpocznij grę od początku.
Raczej nie.
Epizod pierwszy. Inwazja.
Epizod pierwszy, inwazja. Bang, zaczynajmy.
Na podwórku działy się rzeczy, jakich świat dotąd nie widział.
O nie, panie Kuro, co pan robi? <laughs>
Koko. Świat dotąd nie widział takich rzeczy. Koko.
Proszę się uspokoić.
Śpię sobie, proszę ciebie smacznie, aż tu nagle budzę się i patrzę. Wsiu, bziu, jacyś kosmici zakradli się do kukurników. No to wybiegam i nie wiem, co robić.
Ale moment, to jeszcze nie jest to, tu jeszcze powinno być intro.
Czy na pewno tak?
Tak. To jeszcze powinno być takie szybkie intro, jak Reksio wychodzi z domu swojego, tutaj. Czy ja gadałem i ominąłem to przez to? Reksio i UFO?
Tej nocy Reksio spał bardzo niespokojnie.
O.
Męczyły go koszmary. Ocknął się nagle i stwierdził, że coś dziwnego dzieje się dookoła.
Zobaczcie, tam są zdjęcia ze Skarbu Piratów swoją drogą.
Przeczucie nie myliło go. Na podwórku działy się rzeczy, jakich świat dotąd nie widział.
O, i teraz mamy cały wstęp.
Koko. Świat dotąd nie widział takich rzeczy. Koko.
Panie Kuro, czy pani Kuro? Nie, bo pan Kogut by był.
Śpię sobie, proszę ciebie smacznie, aż tu nagle budzę się i patrzę.
Pani Kuro.
Wsiu, bziu, jacyś kosmici zakradli się do kukurników. No to wybiegam i nie wiem, co robić dalej, koko. A może to tylko zły sen?
Kosmici w kurniku, dobra. Co my możemy zrobić?
Tylko koko, tylko koko, ty możesz im pomóc.
Dobra, możemy poklikać kurę.
Tylko oko, tylko koko, ty możesz im pomóc.
Dobra, możemy tam iść, ale ja bym tu pozbierał tak, konewkę i ten lejek. Możemy to wziąć? Nie bardzo.
Ajajajajaj, to już koko, koniec.
Koniec, dobra, idziemy tam, strzałką w takim razie.
Ajajaj.
Reksio spojrzał w niebo i naliczył aż 20 zbliżających się spodków kosmicznych. Powstrzymam je, pomyślał.
Okej.
Tylko potrzebna mi jest jakaś broń.
Dobrze, Reksiu, weź grabie. O nie! <laughs> Nie, Reksiu, co ty robisz? Masz podnieść te grabie, o nie! Torturowanie postaci z gier komputerowych. Przepraszam, miałem trudne dzieciństwo. Tego nie podniesiemy.
Reksio chwycił wiadro pełne pomyi i zaczaił się pod jednym z kurników.
Mam wiadro! A co ja mogę teraz zrobić? Łapcie to! O nie! <laughs> Halo, Reksiu!
Niestety, wiadro z pomyjami nie nadawało się do walki z porywaczami kur.
No nie, Reksiu. Jak tak można? Dobra,
Nie namyślając się długo, Reksio chwycił worek pełen buraków.
bierz buraki. Brzydkie buraki. I suru! I suru! Dobrze! <laughs> Reksiu! Pięknie! Zostawcie nasze kury! Wynocha! O nie, zniszczyłem ten. To oni mi niszczą te. Ała, nie, dostałem w nos. O nie, Reksiu, nie możesz.
Nie namyślając się długo, Reksio chwycił worek pełen buraków.
Jeszcze raz, nie możesz przegrać. Dawaj, łap brzydkie buraki i suru. O nie, musimy tego z tego, w tym miejscu, możemy tylko na pomiędzy tymi strzelać. Jeb! O nie, nie trafiłeś, Reksiu, dlaczego? Dobrze. Jeszcze jeden. Dobra, pudło, nie trafiłeś se. Dobrze. Tu się możemy chować pod TT, ale też nie możemy strzelać spod nich, chyba że będzie gdzieś deska rozwalona. Dobra, strzelaj jeszcze raz, ostrożnie, ostrożnie, żeby tu w głupi ryj nie dostać. Jeb, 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 bardzo dobrze. A, uciekamy. Jeb, jeb, Reksiu. Dobrze. Szybko, nie, bo zaczynają schodzić w dół. Jak już jest drugie piętro tych przeciwników, to już jest bardzo niedobrze. O nie, jest za dużo statków, komputer mi się zawiesza. Czemu GTX 1080 sobie z tym nie radzą? Halo! <laughs> Halo, Reksiu. 8 lat dzisiaj walczyłem, żebyś ty zadziałał jako gra. Nie może być tak, że kosmici cię pokonają. W prawo! Dobrze, ale na slow motion przynajmniej lepiej mogę te statki załatwiać. Strzelaj tymi burakami. Kurde, kurniki nam niszczą, to jest bardzo niedobre. Dobra, ale statek już kolejny spadł. Spokojnie, możecie mi próbować przycinać grę. Już byli tacy zawodnicy, co próbowali przylagowywać gry w multiplayerze, żeby szło im trochę lepiej. Myślę, że i nie takich cwaniaczków sobie załatwimy i już wam nic nie dało, bo już proszę was, łącze odkorkowane, proszę bardzo. Dostawca internetu już się tym zajął. Panowie ufolutki sobie nie dacie rady. Swoją drogą, nie wiem czy widzicie, to jest bardzo mocno nawiązanie do Space Invaders, czyli W grze Space Invaders oryginale od góry szły statki i szły do dołu, a my mieliśmy trzy bazy kosmiczne, które musieliśmy ochraniać, które miały jakiś tam status i strzelaliśmy do nich tak samo pojedynczymi pociskami.
I tak oto nasz dzielny pies dał kosmitom bobu.
To skonała robota, Reksiu.
Daliśmy im bobu!
Uciekali, aż się za nimi, że tak powiem, kukurzyło. Niestety, moja młodsza siostra Angelika została uprowadzona przez obcych.
O nie!
No nie wierzę. Uprowadzona przez obcych? To dranie. Mnie uprowadzili całą wioskę czarnych kur. Przekopałem się pod całym oceanem, żeby wam o tym powiedzieć.
Dobrze mu powiedziałeś, Reksiu.
Bo tak sobie myślałem, że skoro pies dał sobie radę z piratami, to może też poradzi sobie z kosmitami.
Reksio stanął przed nie lada dylematem. Podróż w kosmos wydawała się szaleńczym pomysłem. Ktoś jednak musiał uratować porwane kury.
Reksiu bohater. To jest bohater narodowy.
Angeliko Koko! Najpierw zabrali mi brata, bliźniaka, jednojajowego, mojego małego Kornelka, a teraz zabrali mi ciebie. Naprawdę? Naprawdę gotów jesteś polecieć za nimi w pościg?
To jest Reksio, bohater.
Unieść się wysoko ponad ziemię?
Śmierć wrogom ojczyzny.
Polecieć w kosmos?
Pozostał tylko jeden problem. W jaki sposób Reksio miałby polecieć w kosmos?
Rakietę trzeba zbudować. Ale tu mam, zobaczcie, lejek, konewka, antena, zaraz budujemy rakietę.
No właśnie, właśnie. Dajcie mi jakieś 2 godzinki na wynalezienie odpowiedniej technologii i przygotowanie projektu kosmicznego w wajchadłowcach.
Pani kura w 2 godziny zrobi kosmiczny wahadłowiec.
Moduł transgalaktyczny.
Dziękuję, pozdrawiam.
Aha. Blastery? Dobrze? Nie. To słabo wygląda.
Pani kura tutaj robi robotę. Proszę bardzo, 2 godziny na statek.
Tu dokleimy napęd zbożowo-zbożowy.
A ty jaką masz wymówkę, żeby nie zmienić siebie w życiu? A to chyba jednak trochę więcej jak 2 godziny.
I na koniec obwiążemy wszystko sznurem konopno jonowym.
<laughs> Chyba już lato. Chyba trochę dłużej niż 2 godzinki zeszło. Ale zobaczymy, jak wygląda wahadłowiec pani kury.
Panowie, skończyłem projekt. Będziemy potrzebować kilku przedmiotów.
A to jest pan Kogut chyba jednak.
Jeśli wszystko pójdzie sprawnie, to za godzinę będziemy gotowi do startu. Reksiu, zapraszam cię do warsztatu.
Chodź, Reksiu. Zobaczymy, co pan Kogut zrobił.
Ta królewna to się ledwo zmieściła. Musieli przylecieć specjalnym transportowcem. Zabrali nawet biednego kapłona sprzed świątyni boga Twaroga. A oto projekt komicznego, to jest oczywiście kosmicznego wajchadłowca.
Okej. <laughs>
Reksio ochoczo zabrał się za szukanie części potrzebnych do budowy statku kosmicznego.
No, widzę, że wszystko musimy pozbierać. Ale statek, zobaczcie, tutaj mamy takie... Ten, dobra, zobaczmy, co my tu... Halo, rozwiń to. Dobra, czyli tak, potrzebujemy linę, potrzebujemy to, dobra, pozbieram wszystko.
Zbudujemy go tam w rogu warsztatu, pod oknem.
Czy tu mam rzeczy ustawić?
Uważaj, uważaj! Nie za szybko, bo się nam konstrukcja rozleci.
No, te wszystkie rzeczy tu są chyba.
Jeszcze nie tak, ale musimy to budować od dołu do góry. Jeszcze nie teraz.
A, będę musiał po kolei rzeczy ustawiać. Dobra, i tak, chodźmy na zewnątrz po rzeczy wszystkie. Na pewno konepka, lejek, to, bali, jabłeczka, antena, coś jeszcze jest. Krecie ciebie użyję. Tu chomik jest. Chomik chyba był potrzebny, prawda? Czy nie? Oczywiście, że tak, chomik do napędu, no. Jak żeby inaczej.
Reksio był przeciążony i nie mógł unieść już więcej.
A, dobra, kumam, to zostawiam.
Tak.
Dobra, czyli zaczynamy od wiadra. Od konewki na pewno.
Konale. Rezerwowy silnik. Jeszcze nie teraz, tak, jeszcze nie teraz.
Czym tu trzeba podeprzeć jeszcze? Jakieś wiadro. Dobra, to chomika na razie nie bierzmy. Chodźmy po wiadro. Dobra, tu odłóżmy te rzeczy. One się przydadzą później. Jakieś wiadro potrzebujemy. O kurna! Są jakieś rzeczy. Mamy wiadro na pewno. No nie, wezmę to, może się przyda. Zaraz zobaczymy. Zaraz będziemy kolejne rzeczy układać. Budujemy statek kosmiczny, tak jest. O, na pewno idzie wiadro. I chyba to.
O, znalazłeś wiadro. Zróbmy z niego silnik awaryjny.
<laughs>
Widzę, masz już główny silnik. Bałem się, że nie znajdziesz na naszym podwórku w pełni sprawnego silnika obcego pochodzenia, ale na szczęście udało ci się.
No tak. Na szczęście mamy na naszym podwórku w pełni sprawny silnik obcego pochodzenia. Dobra, to pralka.
Pora na polar. Już myślałem, że nigdy nie pozbędę się tego grata, a tu patrz, moduł mieszkalno-sterujący jak znalazł.
Moduł mieszkalno-sterujący. Pięknie. Dobra, to tak, balię będziemy potrzebować. I tak, koło dla chomika, wiosło i jakieś te łapaki i grabie. Dobra. No tak, chomik. Balię potrzebujemy. <laughs> Tutaj zobaczcie, chomik kręci. Te łapaki jakieś takie. Grabie. Koło dla chomika na pewno. Dobra, grabie weźmiemy.
Reksio był przeciążony.
Reksio jest przeciążony, dobra, nie szkodzi. Czyli teraz tak, układamy na pewno koło.
Aha, moduł napędowy już jest.
Moduł napędowy, cudowne.
To teraz może napęd do niego... Jeśli przyjrzysz się schematowi, zobaczysz, że potrzebny będzie nam chomik ko. Jeszcze jeden kandydat na astronautę, chomik diesel. Zapraszamy, zapraszamy.
Chomik diesel, Jezus. Dobra, teraz idzie to. Co to jest?
Nie mam pojęcia, do czego to służy, ale wygląda dobrze.
Lądownik. Do lądowania, jak najbardziej.
Ten chwytak służy do uzupełnienia zapasu paliwa.
Ten chwytak służy do robienia muzyki.
Drewniana balia, dobrze.
<laughs>
Początkowo myślałem o zastosowaniu specjalnej tytanowej osłony, ale w końcu stwierdziłem, że balia będzie lżejsza.
Dobrze.
Jeszcze nie. Tak. Rura spustowa, przydatna niezmiernie.
<laughs> Dobra, idziemy po kolejne rzeczy, cudownie. Beczka się przyda, wiosło się przyda już pomału, antena za chwilę.
Ten przepychacz, grabie, dobra, weźmy to wszystko, zaraz będziemy układać. Co my tu dalej musimy wpieprzyć? Na pewno tak, ten przepychacz z grabiami. Grabie dajemy tu i to będzie kolejna część lądowania.
Grabie mocy. Doskonale, doskonale. O, pięknie. Zamontowałem ten wynalazek na wypadek, gdybyś natknął się w kosmosie na zatkaną czarną dziurę. To jest napęd awaryjny, na wypadek, gdyby przestało wiać.
Napęd awaryjny. <laughs> Jaki to jest absurd. Jaki to jest piękny absurd.
Zbudujemy go tam w rogu warsztatu. Piecyk. Służy do dodawania gazu. Aby wcisnąć gaz do dechy, trzeba pociągnąć za sznurek, tak by piecyk zbliżył się do drewnianej bali. A tu lejek czasoprzestrzenny.
Wlew na paliwo. Alejek czasoprzestrzenny. Dobrze, antena.
Antena, dobrze, służy do nawiązania łączności pomiędzy balią a piecykiem. Zwiążemy wszystko na końcu.
Na końcu. Dobrze. Jakaś beczka? Nie przyda nam się tu beczka chyba w ogóle. No. To czego nam jeszcze brakuje w takim razie? To mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Chomika mamy. Tu mamy, piecyk mamy. Tu jest jakieś takie urządzenie na lewo od piecyka. Coś musimy, głośnik jakiś przytegować. Radio może chodzi.
Tak, tak, ale musimy to jeszcze nie teraz. Uważaj, uważaj. Nie za szybko, bo się nam
Dobra, spokojnie. Dobra, chodźmy tam znaleźć. A tu jeszcze mam w budzie mojej może coś jest. Lampka, oczywiście. Coś jeszcze mogę stąd zabrać. Tu mam ze skarbu piratów rzeczy. Dobra, jest lampka, pięknie. I lampka to jest finito chyba, nie?
Ta lampka to kamuflaż. Z daleka statek będzie wyglądał jak gwiazda.
Jakie to jest kurwa mistrzowskie! No dobra, to mamy wszystko, lina.
No, gotowe. Czyż nie jest wspaniały?
Jest piękny.
Czyż nie jest nowatorski? Pozostaje tylko jeden problem.
Dziękuję, panie Kuro.
Kto zasiądzie za sterami?
No kto zasiądzie za starami?
Kto pokieruje naszym wajchadłowcem?
No Reksio.
No kto?
Wajchadłowiec.
Kokoko!
Nie macie pilota? Co wam powiem, to wam powiem. Macie szczęście. Komandor Kretes do usług.
O, pan Kret z nami leci.
Doskonale, komandorze!
Swojego czasu skończyłem korespondencyjny kurs pilotażu międzygalaktycznego.
Pięknie, koko korespondencyjny.
Poprowadzę ten statek.
Może przejdźmy teraz od słów do czynów.
Woo!
Panowie, zaczynamy odliczanie!
Ram pam pam pam. Odlatujemy, dzielni astronauci. To jest większe wydarzenie niż Mirosław Hermaszewski w kosmosie. To jest to.
No piękny patos, piękny.
Prawdziwi.
A teraz przestańcie sobie salutować, właźcie do pralki i zapnijcie paski.
<laughs>
Klinowe, od bębna. Gotowi? Wybieram program K jak kosmos. 60 stopni to kąt nachylenia. Uwaga! Powodzenia!
Oż kurcze pieczone. Zapomniałem wyłączyć program prania wstępnego.
No taki dowcip. O nie! <laughs> Polecieli!
Nie szkodzi.
Woo!
Dadzą radę.
No nie wierzę. Kogut nie wyłączył prania wstępnego.
<laughs> Hurra!
Dzień dobry. Kontrola legalności oprogramowania. Przepraszam za przerwę w przygodach Reksia. Prowadzimy akcję antypiracką pod hasłem Przegrywasz, przegrywasz. Proszę wpisać hasło podane w książeczce, którą znalazłeś w pudełku.
W jakim pudełku? Krówko, zrób coś. Dziękuję, do zobaczenia. Piszcie w komentarzach następny odcinek już wkrótce. Reksio i UFO. Cześć!